W dniu dzisiejszym chcieliśmy Państwu przedstawić koncepcję zmian studium uwarunkowań i główne kierunki podjęte w zmianach przestrzennych gminy. Zmiana ta wynika przede wszystkim z wniosków składanych przez mieszkańców gminy do wójta gminy z zamierzeniami takimi indywidualnymi, a więc zmiany przeznaczenia terenów pod zalesienia, terenów rolnych, docelowo pod tereny budowlane, ewentualnie z funkcją usługową. To jest pierwszy kierunek. Drugi kierunek wynika z lokalizacji złoża gazu ziemnego Markowice. Trzeci temat to są źródła energii zielonej, czyli mamy lokalizację biogazowni na terenie gminy i lokalizację fermy wiatraków, to są trzy wiatraki na terenie sołectwa Korków. I oczywiście uwarunkowania przyrodnicze, konserwatorskie, do których jesteśmy zobligowani ustawą o planowaniu przestrzennym z dwa tysiące trzeciego roku. Ponieważ studium było wykonane jeszcze na, stara, na zasadach starej ustawy z dziewięćdziesiątego czwartego roku, musieliśmy dokonać szeregu analiz, w wyniku których no, mogliśmy umieścić te wszystkie uwarunkowania, szczególnie uwarunkowania przyrodnicze. Czyli wprowadziliśmy dwa kluczowe tereny chronione Natura dwa tysiące. Jest to teren Puszcza Solska i Dolina Dolnej Tanwi. Również w studium są wyznaczone tereny przeciwpowodziowe wynikające z opracowania zleconego przez Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Krakowie. Po powodziach, które mieliśmy no, w skali całego kraju w ubiegłym roku, Regionalny Zarząd Wodny podjął szybkie działania dotyczące właśnie wyznaczania terenów zalewowych. W studium wyznaczeni, zostały wyznaczone tereny zalewowe na podstawie wody stuletniej i takie materiały są ujmowane właśnie we wszystkich działaniach planistycznych. W Rogalach mamy wyznaczone dwa tereny, dwie działeczki na wnioski indywidualnych właścicieli, przeznaczone pod zabudowę zagrodową. W Majdanie Nowym Mieliśmy podjętą uchwałę dotyczącą dwóch terenów o zmianie funkcji z usług oświaty na tereny mieszkaniowe. I tutaj wprowadzamy zabudowę mieszkaniową jednorodzinną i zabudowę i możliwość lokalizacji zabudowy zagrodowej. Poniżej mamy dosyć spory obszarowo teren, który w uchwale o przystąpieniu miał zostać przeznaczony pod funkcję przede wszystkim produkcyjną i funkcję mieszkaniową. Po drugiej stronie mamy jeszcze Majdan Nowy, Majdan Stary i Rogale i w tej części, tutaj w sąsiedztwie cmentarza, mamy wyznaczony teren pod usługi sportu. I przechodzimy do dosyć sporych terenów zabudowy mieszkaniowej, zabudowy zagrodowej i od strony y, drogi wojewódzkiej proponujemy zabudowę zagrodową, mieszkaniową, rozszerzone o funkcje usługowe. Zaczyna nam się przebieg gazociągu. Jest to gazociąg o nazwie K G Z Tarnogród, gazociąg przesyłowy. I mamy oznaczoną, nie wiem, czy to będzie dla Państwa dosyć widoczne, pomarańczowym kolorem nitkę gazociągu D N osiemdziesiąt przesyłowego. Natomiast z tej strony mamy D N pięćdziesiąt, to są gazociągi kopalniane z wyznaczonymi odwiertami. Tutaj jest odwiert, nie wiem, to nie będzie chyba widoczne, trzy odwierty w tym miejscu, tu i tutaj. Natomiast w tej części jest zaprojektowany ośrodek przygotowania gazu i stąd mamy już przebieg w kierunku gminy Bliszcza do ośrodka zdawczego gazu. Proszę popatrzeć na kolizję, która występuje w tej części. Więc mamy kolizję gazociągu z projektowanym terenem zabudowy mieszkaniowej. Strefa ochronna od gazociągu zgodnie z rozporządzeniem jest wyznaczona w odległości po dwa metry od osi gazociągu, czyli w sumie mamy wyłączony ten teren czterech metrów. I teraz no, dobrze by było zastanowić się, czy proponują Państwo ograniczenie tego terenu mieszkaniowego, czy po prostu w tej części poprowadzimy, w tej, w tej strefie kontrolnej poprowadzimy, załóżmy, tereny zielone. Bo wiadomo, że strefa kontrolna jest wyłączona absolutnie spod jakiegokolwiek zagospodarowania, a już na pewno spod zabudowy. W Zaniach są również wyznaczone tereny pod zabudowę zagrodową i usługową zgodnie z wnioskami właścicieli.
Oraz mamy lokalizację y, oczyszczalni, projektowanej oczyszczalni ścieków w sąsiedztwie y, rzeki Tanew. I tutaj dwa dosyć spore tereny również przeznaczone pod zabudowę zagrodową. W tym miejscu również realizacja wniosków właścicieli. Jedna z działek już jest zabudowana. W Królach Starych mamy przeznaczenie terenu wzdłuż y, głównej drogi pod zabudowę mieszkaniową z propozycją usług turystyki. Poniżej też mamy dwa spore tereny. Ten teren położony przy ulicy Głównej miał wstępnie funkcję zabudowy mieszkaniowej, usługowej i przemysłowej. Mamy lokalizację biogazowni w miejscu dawnego składowiska odpadów. Przechodzimy już do terenu Księżpola, z drugiej strony. Propozycja rozszerzenia terenu cmentarza z wyznaczeniem tej części istniejącej, pozostały teren przeznaczony pod właśnie zagospodarowanie cmentarzem z ustanowionymi strefami ochronnymi dla zabudowy, to jest strefa pięćdziesięciu metrów. W Księżpolu są planowane również takie trzy tereny pod zabudowę. No i tu wniosek, został zrealizowany wniosek pod zabudowę zagrodową z funkcją uzupełniającą. W tej części również zabudowa zagrodowa i mieszkaniowa. Ten spory teren był przeznaczony w uchwale o przystąpieniu do zmiany pod zabudowę mieszkaniową, usługową, produkcyjną. I zdecydowaliśmy się na zapis zabudowa zagrodowa z funkcją usługową. Z tego względu, że no, usługi są dosyć szeroko pojętym zagadnieniem, a zabudowa produkcyjna w sąsiedztwie zabudowy typowo mieszkaniowej może powodować pewien dyskomfort i oddziaływanie negatywne. Dalej też rozszerzenie właściwie drugiej linii zabudowy w miejscowości Płusy.
Niewielki teren przeznaczony pod zabudowę zagrodową, mieszkaniową. Tutaj wyznaczyliśmy zgodnie z uchwałą o przystąpieniu teren pod obiekty przeciwpożarowe. Mamy zbiornik wodny, więc wokół tego terenu też możemy jakąś funkcję turystyczną zaproponować. I idąc dalej, w uchwale o przystąpieniu do zmiany planu w tej części była propozycja lokalizacji zabudowy mieszkaniowej i zabudowy usługowej, z tym, że warunki gruntowo-wodne panujące w tym terenie są, no, no, można powiedzieć, nie do końca atrakcyjne dla lokalizacji zabudowy. Dlatego proponujemy zabudowę mieszkaniową, już zlokalizowaną w tej części, z, w zieleni. Tereny pod zalesienie. O. I tutaj wyznaczyliśmy teren pod y, tą fermę wiatraków. Byłaby to lokalizacja trzech wiatraków o łącznej mocy do pięciu megawatów. Wysokość wiatraków będzie wynosiła do stu pięćdziesięciu metrów łącznie z turbinami i wstępnie te rozwiązania uzyskały aprobatę Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Odległości wiatraków od zabudowy mieszkaniowej mieszczą się w granicach sześćset pięćdziesiąt do osiemset dwadzieścia metrów. Także spełniają te wszystkie normy wynikające z przepisów odległych. I tutaj u zbiegu dróg Rakówka-Budzyń, Zawadka, zgodnie z uchwałami o przystąpieniu mamy propozycję zagospodarowania tego terenu pod tereny zabudowy zagrodowej. Również rozszerzenie terenów budowlanych w Przymiarkach, tereny skomunikowane, uzupełnienie istniejącej zabudowy i Lipowiec. Wstępnie w uchwale o przystąpieniu mieliśmy objęte dwie działki uchwałą o przystąpieniu do zmiany studium, do zmiany planu pod zabudowę mieszkaniową i letniskową. Natomiast proponujemy rozszerzenie i takie ujednolicenie tego terenu Funkcji zabudowa zagrodowa, mieszkaniowa, letniskowa i usługowa.
Prośba, żeby rozważyć, czy w miejscu, gdzie zaplanowana jest yy, lokalizacja obecnie biogazowni, a chodzi mi o teren yy, w sąsiedztwie naszego wysypiska śmieci, czyli składowiska odpadów, czy nie rozważyć dla powiatu lokalizację schroniska dla zwierząt. W Łusach yy, trzeba będzie ująć za yy, terenami do ochrony przeciwpożarowej yy, teren pod obiekty sportowo-rekreacyjne. Tam w tej chwili ten teren już został pod to przygotowany, yy, czyli yy, on na tej wspólnocie jest wyznaczony, ale, ale w innym miejscu. Tutaj byśmy po prostu yy, w przyszłości niedalekiej nastąpi yy, zamiana tych gruntów, czyli yy, i przeniesienie tej funkcji sportowej w teren w sąsiedztwie remizy O S P na wspólnocie. I sprawa trzecia, to już do Pani również mówiłem, to jest poszerzenie w sensie zapisów terenów zabudowy istniejących. Tam, gdzie one w tej chwili są, ten pas zabudowy w mojej ocenie, ale nie tylko w mojej, mnóstwo sygnałów w tym temacie jest, jest zbyt wąski z uwagi na to, że gospodarstwa się rozbudowują, są nowe maszyny, potrzeba nowych garaży, nowych obiektów gospodarczych. Stąd ten pas wyznaczony tam te pięćdziesiąt metrów jest zbyt wąski, także myślę, że ogólnie ten teren we wszystkich miejscowościach należałoby poszerzyć, no przynajmniej o te dwadzieścia, a myślę, że trzydzieści metrów.